Cześć kochani, witam się z Wami w nowym vlogu. Rozsiądźcie się wygodnie, zaparzcie herbatkę, kawkę, co tam lubicie i zabierajcie się za oglądanie. Co tutaj się będzie działo? Będzie unboxing torebki. Udało mi się złowić w mega, mega cenie i Wam powiem, jak to zrobić, żeby zdobyć o wiele taniej torebkę bardzo znanej marki. Podpowiem, że jest w kolorze do tego paska, bo nie miałam żadnej karmelowej. Potem będą mm, małe zakupy z Pałką, coś co lubicie. Wiem, że jest to relaksujące, te głupotki, które my tam gadamy, więc zawsze staram się coś takiego nagrać, co lubicie. Jak widzicie, tutaj mam marynarkę z ostatnich naszych łowów. Kocham ją, serio. Jeśli się wahacie, to zobaczcie, tak wygląda. Jest z Bershki, ja mam do tego też spodnie, ale tu dzisiaj mam na sobie dekonstrukcję garnituru, bo mam górę od jednego garnituru i dół od drugiego. I do tego Was też zachęcam, żeby właśnie garnitury nosić też, nie w kompletach i je miksować i wtedy po prostu wynosicie je o wiele częściej. Jeszcze będzie w tym vlogu wizyta jednej youtuberki, która będzie u mnie w domu robić dziwne dla mnie rzeczy, więc mam nadzieję, że też się przy tym będziecie dobrze bawić. No i jak zwykle ja tak miksuję tematy, żeby było ciekawie. Jeśli ten vlog Wam się spodoba, to kochani, będzie mi bardzo miło, jak dacie łapkę w górę. Jeśli coś Was interesuje, to oczywiście pytajcie w komentarzu, ja Wam zawsze pomogę. No i co? Zaczynamy! I ja sobie ją noszę na tym długim pasku najczęściej. Zobaczcie, ile tu się mieści. Właściwie wszystko. Klucze, słuchawki, portfel, krem do rąk. Oczywiście wszystkie komplety metek były, worek, torebka, jak widzieliście na unboxingu. Pamiętacie może Agnieszkę, od której kupowałam szal Gucci, chustę raczej? Jakieś, chyba to było dwa lata temu, to był szał na te chusty, no nie? Wszystkie pisałyście o nie. Ona mi pomogła kupić torebkę Prady. Ona jest personal shopperką i wynajduje super deale w outletach. Burberry, Gucci. Ona wszystko postuje na stories. To jest tak, że coś się pojawia, taki dobry deal i przeważnie szybko znika. Więc ja Wam daję namiary w opisie na nią, sobie zaobserwujcie i obczajcie. No bo serio można złowić super rzeczy o wiele, wiele taniej. Ona jest sprawdzona, bo kupowałam od niej nieraz. I wiecie co? Jeszcze Wam pokażę, jak ta torebka wygląda w porównaniu z tą Saint Laurent Le pięć A siedem. <laughs> Nie będę łamać języka, już Wam pokazuję porównanie. Jeszcze w międzyczasie mi się przypomniało, że moje ulubione kolczyki Valentino właśnie były kupowane przez Agnieszkę i też o wiele, wiele taniej ona je tam gdzieś wyczaiła. Także no, jak dobre deale, głównie ona ma Burberry i Gucci chyba teraz, ale ona Wam wynajdzie i wrzuca takie perełki, że szok. Ale dobra, to porównanie. Zobaczcie, te torebki w tak troszkę w podobnym klimacie, ale ta nie ma zapięcia.
A ta ma zapięcie na zamek. Tutaj macie ten regulowany pasek, że może być na tej wysokości lub tutaj. A i ta jeszcze na pewno była fioletowa, różowa i czarna. Czarna jest też taka piękna. A ta ma regulację, ale tylko na takim odcinku. Szkoda, że oni nie dodają takiego paska, bo no wygodniej by było na ramieniu. Wielkość jest podobna, choć no tu jest ten komfort, że jest zamek. To tak chciałam Wam pokazać. Jeśli chodzi o skórę, to też ona jest podobna, się nie rysuje. Ta torebka w pierwszej wersji się rysowała, ale rozmawiałam w butiku, wzmocnili skórę, zmienili i teraz już nie ma takich problemów. I dla wszystkich, którzy czekali i kibicowali, jeszcze jedno ogłoszenie. Już pojawił się e-book, który stworzyłam razem z Lelcią, jak nagrywać i montować rolki. I uprzedzając pytania, bo już wiem, co się pojawiało na Insta po premierze, więc tak. On jest zarówno dla osób początkujących, jak i zaawansowanych. I dla takich, które nigdy nie kręciły, i dla takich, które już kręcą od dawna, ale chcą swoje umiejętności podnieść, żeby te rolki były top. Bo żeby rolka poszła w viral, żeby rolka sprzedała, żeby rolka y, zyskała nowych obserwatorów dla konta, ona musi być zrobiona na tip-top. To nie może być byle co, to musi być idealnie docięte, muszą być efekty wow, najlepiej napisy i my wszystko krok po kroku tłumaczymy. Ja Wam tu pokażę przykładowy tutorial.
W tym tutorialu nauczymy się robić dokładnie taki efekt. Zobaczmy. Tłumaczę Wam, jak to trzeba zrobić. Na samym początku robimy green screen. Najprościej po prostu wejść w aplikację Instagram, zrobić zielone tło, zapisać taką grafikę i później na telefonie, zobaczcie, to jest bardzo ważne, tutaj mamy czarne paski, ich chcemy uniknąć, więc rozciągamy nasze zielone.
Ten tutorial zaczniemy nietypowo, ponieważ od zmiany ekspozycji filmiku. Nie wiem, czy zauważyliście, bardzo modne są teraz i przyciemnione zdjęcia, i przyciemnione filmy. I to możemy zrobić już po nagraniu, klikając w edycję. Jak przygotować filmik taki, w którym będę coś pokazywała palcem pod beat. Coś takiego można wykorzystać w wielu branżach. Tutaj można wymienić czegoś zalety, wady, przykłady podać, zadać pytanie u góry i tu napisać odpowiedzi. I zobaczcie, jak wygląda efekt finalny. I w tego typu filmikach ważne jest, aby sobie najpierw przećwiczyć, jak dokładnie ten dźwięk idzie. To oczywiście nie musi być identyczny jak w naszym e-booku, bo jest bardzo dużo takich wiralowych dźwięków, ale właśnie najpierw posłuchajcie go sobie i potrenujcie, I druga ważna rzecz to operator patrzy tutaj na nagrywkę i no jesteście prowadzeni za rękę, jest pokazane, jak ustawić statyw, bądź ruszyć telefonem, jak to zmontować, jak wszystko poustawiać. I są pierwsze opinie już od Was i dużo jest takich, że to powinno być droższe, <laughs> więc tutaj mówię od razu, że do wtorku jest sześćdziesiąt dziewięć złotych, a potem będzie dziewięćdziesiąt dziewięć, więc były nawet takie głosy, że dlaczego on jest za tani w porównaniu z konkurencją, no bo konkurencyjne laski robią kursy, które są droższe, no bo nam zależało, żeby on był w przystępnej cenie, żeby każdy mógł sobie na niego pozwolić, żeby on się szybko Wam zwrócił, żeby ta wiedza, a jest jej tam ogrom, naprawdę to wynagrodziła, bo słuchajcie, nawet jeśli nie tworzycie rolek na Insta, a chcecie sobie składać fajne filmiki z wakacji, z jakichś wyjazdów, czy komuś w prezencie na urodziny, jak to się czasem robi tak, że się zbiera życzenia od wielu znajomych i to składa, no to to będzie idealne. Więc nam zależało, żeby był w przystępnej cenie, żeby był od A do Z, ale żeby dla tych osób, które już są zaawansowane, też były prawdziwe sztosy, więc link macie w bio. No, ja jestem z niego bardzo dumna, bo zrobiłyśmy go naprawdę na miliard, miliard procent. Tak wygląda Pałka, która pracuje. Zobaczcie, ma torebkę, którą złowiłyśmy ostatnio. A my wchodzimy sobie na łowy i będziemy jak zwykle Wam tu pokazywać, co jest ciekawego. O, tu jest na przykład taka torebka. Możecie sobie porównać. <laughs> Też ładny kolor, bardzo taki pastelowy na lato, super. I Pałka mówi, że ta torebka nosi się świetnie. To dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest marka Nine West. Ta jest w ogóle też śliczna, to jest marka Dune London. Przepięknie wykonana i jak mi pasuje do marynary. Już Wam pokazuję cenę. Minus pięćdziesiąt sześć procent i to jest deal. No.
Zobacz, jakie ona jest skóreczki miękkiej.
Wow, serio.
No.
Jaki ma fajny kształt. Uuu.
Bardzo fajna jest, nie?
No, naprawdę jest super. Ej, też ładna jest. A pokaż, jaką ma podszewkę.
Ona jest porządna bardzo.
Ej, ale zobacz, jaki ona ma jeszcze fajny pasek.
Tak.
Taki pleciony. O, i worek przeciwkurzowy.
Nie, ona jest...
To jest porządne, to jest konkret.
On, ona jest naprawdę bardzo fajną torebką.
I zamek. Jesteś fajną torebką.
Jesteś fajną torebką.
<laughs> Może pójdziesz.
Może pójdziesz z nami do domu.
A ja chciałam pokazać, że już są koszyki, które co roku robią totalną furorę, bo latem do sukienek taki koszyk jeszcze tutaj z tymi chwostami, to robi totalny efekt wow. O. No.
Cześć!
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 Co tam u ciebie słychać? Gdzie byłaś, jak cię tu nie było?
Byłam w moim nowym domu.
Jak się tam mieszka?
Słabo.
A, dobra, to nie chcę się do ciebie wprowadzać.
Pa!
<laughs> Dacie wiarę, że torebki to takie plotkary? Jest teraz pełno rajbanów. Zobacz.
Poka.
Rajbany, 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 rajbany. Uuu.
Ale dzisiaj cię męczą tymi telefonami. Pałka to jest bizneswoman, adwokat bizneswoman. Jak chcecie się, jak chcecie się zgłosić na konsultację, dam wam linka do niej. A tu, moi mili, Jimmy Choo minus siedemdziesiąt procent i one teraz są za pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. No to w optykach nie dostaniecie w takiej cenie. Tutaj jest Fendi. Jeszcze gdzieś widziałam jakieś fajne, czekajcie, o, z Max Mary. Takie korekcyjne. Ale słuchajcie, można takie złowić te oksy. No. A tutaj też jest coś designerskiego, bo ma taką metkę. Czekajcie, zaraz obczaimy. I jest to Chloe. Tu jakiś super kolor Fendi. I zobaczcie, jaka promka. I to jakie fajne, takie delikatne.
Ale ona jest śliczna.
Limonka. Ona jest przepiękna. Już weź ją do ręki.
Dwie.
Bo zostały dwie. I żeby nam...
Biorę dwie do ręki.
Tak, weź dwie. Bo to nie wiadomo, jak to się skończy, a potem, żeby nie, nie było płaczu.
One są, ale one są przepiękne i tam jeszcze daj pomacać.
Cudo. No fajne kosmetyczki, nie?
No. A ja ci dostałam od Half Price'a S M S-a.
Jakiego? Pokaż.
Wielka moc okazji w Half Price. Wystylizuj dom na Wielkanoc. O, pójdziemy.
O, to dobra, to pójdziemy tam. Wow. Jest to sukienka Valentino. O Boże, jakie to jest piękne. Ej, ale dzisiaj jest jakaś turbo dostawa. Wow. Jeżeli ktoś kupuje rzeczy takich marek, ma na to fundusze, no to tyle taniej. O, w mordę, ale Ramoneska.
Ona jest zjawiskowa.
To jest De Ramoneska. Ile ona kosztuje?
Nie wiem, bo się boję patrzeć.
Ja też się boję, bo mi się tak podoba.
osiem dziewięćset.
Czekaj. Ale z jakiej ceny? Z trzydziestu dwóch. I serio takie rzeczy w butikach kosztują trzydzieści dwa. No zobaczcie, jaki to jest motyw, że jeszcze macie taką kapotę tu z przodu.
Nie jest przepiękna.
Ja nie mogę.
Również.
No dzisiaj jest tu Valentino szał. Ale to jest po prostu cudne. Ja w życiu nie widziałam rzeczy Valentino na żywo.
Ej, bluza.
I one są tak wykonane. Zobaczcie, jaka to jest misterna robota. One mają tyle detali, tyle jakichś takich niespodzianek, wiecie. Tu kieszeń, tu jakiś szew, tu takie pikowanie. Wow. O, i jest coś, czego ja potrzebuję w życiu.
Ty już tego nie, nie potrzebujesz już tego w życiu.
Stroje sportowe. Nie potrzebuję, ale trochę też potrzebuję. <laughs> Bo nie udało mi się wtedy znaleźć wszystkich kompletów. A jest teraz bardzo dużo sportowych rzeczy. Tutaj są bluzy, staniki. O, kolor jest świetny.
No, ładnie, ładnie.
Tu getry. Fajne, dwukolorowe. A tutaj, słuchajcie, latko. Już jest pełno stroi kąpielowych.
Ale w ogóle jaka cena na przykład tych majtek?
O wow. siedemdziesiąt dwa.
No.
Czaderska. Bluza Adidasa. Fajna, bo to taka złamana biel, nie?
Bardzo ładne są, no, naprawdę.
I świetny krój prosty.
Klasyczny, klasyczny krój.
Americanos. Buty Chiary Ferragni. Dzień dobry. I zobaczcie, jakie ona robi rzeczy.
Szpilki Chiary Ferragni, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Jakie ona robi rzeczy z fajnymi detalami. Zobaczcie, zamiast zwykłych kropek są gwiazdki.
Jezu, faktycznie, nie zauważyłam tego na początku.
No to jest super. No, jakie trampki Moschino fajne, ale one są ładne, takie kolorowe, ale naprawdę ładne.
Bardzo ładne są.
Słodkie, nie? Z tym okiem. No te to powinnaś przymierzyć.
Czaderskie są, nie?
Mhm. Ale zajec fajny w konewce. Zobaczcie, na stół świąteczny, na jajka, patera na ciasto, tutaj na przekąski w kształcie zajączka. I te są ładne, takie tace z delikatnie tłoczonymi zajcami.
Ale znalazłaś fajne rzeczy.
I jak to ładnie razem wygląda, takie pastele. Można zrobić taki świetny stół pastelowy. Jakoś tak Wielkanoc mi się kojarzy właśnie z takimi delikatnymi barwami. No piękne to jest. A zobacz, jak te dwie do siebie pasują.
No, a pozornie nie.
Ile kosztuje? Bo ona taka jest konkretna. To obszycie jakieś śliczne.
Bardzo ładne są. To już jest prawdziwa wiosna.
Jest wielkanocna ścierka.
Wiesz, co to jest? Do czego to służy?
Do zabawy dla psa.
Nie. <laughs>
Do, do czego, mądralo?
Slow bowl to jak psy za szybko jedzą, to jest taki spowalniacz, taka miska spowalniająca jedzenie.
Czyli? Wow! No dobra, jednak jesteś mądralą, oddaję ci honor. <laughs> Raczej zwracam.
Dziękuję. Dziękuję.
Proszę, proszę ten honor, który ci zabrałam.
Dziękuję.
No, jest też pomarańczowy. Slow bowl.
Slow. Fun feeder, slow bowl.
<laughs> Łupy nasze już w bagażniku i weszłyśmy do H M u i zobaczcie, jakie to są sztosy. Czy wy to widzicie? Jaki to jest przepiękny top. I tutaj garniak. No powiem wam, że nowa kolekcja. To jest coś niesamowitego. No to petarda. A tego nie widać od tej strony, tylko od tej, że to tak błyszczy w słońcu.
A to jest w ogóle spódnica czy sukienka? Sukienka to jest.
To jest sukienka?
Tak.
<gasps> Oh my god, to jest taka siateczkowa sukienka. I pod spód jakąś halkę trzeba chyba.
Jezu, a to są
O kurczę, cztery stówy.
wiskozowe, zobacz, wiskozowe dzwony.
Ło, no to jest czad. Ale Pałka, nie wiem, czy widziałaś ten garniak.
Widziałam, <laughs> ja już go widziałam ostatnio.
A, dobra. I tu to są te... Nie.
Słuchajcie. Mega te rzeczy. No to...
Ale nawet ta koszula jest fajna.
Mhm.
Jaki morał z tego, Sylwia, płynie?
Wow. Jaki?
Że trzeba się słuchać pałki.
Tak, ona wymyśliła, żeby tutaj przyleść. I w H M-ie są jeszcze wiosenne lakiery do tych ciuchów. Jest bardzo dużo zielonych rzeczy. Ten jest ładny, taki matcha. Bo ten to nie wiem, czy by na paznokciu wyglądał ładnie.
Na stopy może.
Ale ten... Zobaczcie, jaka świetna inspirka, żeby pod oversize'ową marynarę w formie topu założyć koronkowy stanik. Do tego szerokie spodnie, super. Wow.
Fajne, nie?
No, już nagrywamy namiary. Jest też sporo odcieni niebieskiego. Tam jakie świetne buty na koturnach. Takie koturny są naprawdę bardzo, bardzo w trendach. I zobaczcie, jak one by świetnie wyglądały do szerokich spodni. A tu jeszcze w stylu Chanel taki żakiet, guziczki z perełek i właśnie do jeansów, na zasadzie przełamania. To takie eleganckie i do tego jeansy, żeby nie było za elegancko. Takie połączenia wyglądają bardzo, bardzo dobrze. Ale powiem Ci, że ta z Half Price'a fajniejsza, bo ma złote guziki jeszcze tutaj.
No. Jeszcze tu, no.
Jak coś jest takim gnieciuchem, to nie trzeba prasować.
No.
Ja uwielbiam rzeczy, których nie trzeba prasować. Jest dużo tych żakietów w stylu Chanel, nie? W różnych, różnistych kolorach.
Tak, i ten też jest, ten czarny też jest bardzo ładny.
Ten top to gdzieś krążył, czy na Insta, czy na TikToku. O, i taki top jest jeszcze, zobaczcie, beżowy. I tu od razu połączenie ze spodniami. Mokasyny do tego, albo jakieś delikatne sandałki, czy nawet sneakersy. Białe sneakersy. Na manekinie nie dało się nagrać namiarów, ale to tutaj macie referencję marynarki, kamizelki. A tu jest połączenie kamizelka i takie spodnie typu cargo, też w komplecie. Mocno w trendach te spodnie. Ja się co do nich jeszcze tak nie przekonałam, ale jak ktoś szuka, to są. Mhm. A tu zobaczcie takie torby, które Prada miała w zeszłym sezonie, na pewno teraz też będą królowały. Ale cudo. Nawiązujące do takiego modelu Celine, który kosztuje miliony.
Naprawdę?
Mhm. A tu jest za dziewięć dyszek. Wkleję tą z Celine. Jest podobna, jeśli chodzi o kształt i print. Kolor inny, ale to jest ten klimat. A tu zobaczcie, do letniej sukienki. To będzie pięknie wyglądało.
Jezu, to jest jakiś słodziak.
No jest tej limonki w sklepach od groma i ciut ciut, a limonka tak świetnie podbija stylówki. Ym. Ym.
Słucham?
<laughs> Witam Państwa bardzo serdecznie w programie kulinarnym Lotu <laughs> Gotuj z kim? Z Grażyną i z Marianem? Zapraszam, przedstawcie się.
Ja jestem Marian, witam serdecznie. Teraz dostałam nowe imię.
Ja jestem Mariusz.
Mariusz?
Mariusz i Marian.
Nie, ja jestem Mariusz.
Oli.
Ty będziesz królem cebuli, a ja będę królem sałaty.
No.
Opowiedz, Lola, jakie to będzie danie.
Okej?
Nie, ja będę tym królem.
Bo ja się nie znam.
Królem tortilli, no wiadomo. Robimy takie wiralowe danie z TikToka i to są takie placki tortilli z mięsem wołowym, smażone, z sałatą i z takim sosem ketchup, mayo, ogórek kiszony, poćwiartowany.
No.
Przepyszne to jest. My już to robiliśmy dwa razy i dwa razy był zachwyt.
Sałata, cebula.
I robiłam też z innym mięsem i serio z wołowym po prostu wchodzi najlepsze.
Ja nie wiedziałam, że się w ogóle wybiera rodzaj. Zawsze jak myślałam mielone, to mielone.
To ci to! To,
O.
Znaczy, znaczy nie, kojarzę w przepisach, że są różne rodzaje, ale...
zobacz. To ci to!
Ja poproszę cebulę.
Ale nigdy nie sądziłam, że one tak sprawiają, że danie wyjdzie lub nie wyjdzie, no.
O.
That's me. Dlatego zaprosiłam tutaj Lolę, żeby wspomogła.
Tak, ja będę, wiecie co, ogólnie serce mi tak zmiękło i będę raz w tygodniu <laughs> przychodzić na warsztaty.
Nie wiesz, co mówisz, to moje marzenie.
To jest mój skarb najlepszy.
Ale ogólnie zobacz, sama zobaczysz, że robienie tego dania, tak.
Tak, tak jest git? Ale do którego momentu?
Jezu, żebyś ty nie spadł. E, wiesz co?
Chyba nie do zera, bo potem już będą takie łodygi.
Nie, nie, ja bardziej ten środek wyjmuję żółty, wiesz? Ale no, musisz zobaczyć, czy on jest twardy, po prostu jak jest twardy, to tego nie dawaj, no.
Tak? Dobra. No troszkę twardy. Dobra.
Tak.
Jak ja mam pracować w takich warunkach? Lola, mów, jaki jest kolejny etap.
Teraz, y... Teraz będziemy siekać cebulkę i ogóreczki.
A mogę ją w blenderze?
Możesz. No, może.
Świat i ludzie.
Tylko nie za mocno, żeby ci zrobiła musu.
Na moim możesz znaleźć aplikację?
A lubicie mocno cebulowe? Czy nie?
<laughs> Nie wiem.
Zobacz mój telefon!
Eee, nie wiem, czy taka jedna nie będzie za dużo.
Mam jeszcze do wyboru takie.
O, to weźmy tą mniejszą, wtedy całą. No, ale wiesz, żeby nie było za mocne.
No to nie dam całej. Olciu! Proszę cię, synku.
A wiesz, że ja miałam nadzorować gotowanie?
Oli, bo nie wyjdzie!
Goni się.
I będzie katastrofa.
Christmas!
Łap mnie!
Kurcze pieczone.
Łap mnie!
A to miało być takie proste.
Miało, i jak zwykle.
Bo tak widziałam, bo widziałam, że nie wszystko chce się zmienić.
Uwaga, Oli, zobacz. Czy twoja mama zrobiła mus, czy siekaną cebulkę?
Mus.
Wiesz co, ja ci to posiekam.
Kurier, muszę lecieć!
Ja wiedziałam, że tak będzie. Że ona mnie wcale nie zaprasza na kawę, tylko żebym zrobiła obiad.
Ej, ja od razu się zapraszałam na gotowanie. Oni odsuń się,
Ale mus z cebuli może być ciekawym połączeniem. Już się okaże, że ona będzie mistrzynią w kuchni fusion, w molekularnej. A ja się tu śmieję.
Paczucha, paczucha.
Uuu, co to?
A potem
Kazik? To koniec!
myślisz, że to się nie... A czemu to się nie nada takie?
Nie możemy to dodać.
Damy to.
Możemy to dodać.
No, damy, damy.
To chodź, zrobimy ogórkę.
Czyli to do słoika?
Tak, no. To będzie taki po prostu cebulowy. To może ogórki tutaj posiekamy w takie w małą kosteczkę, żeby mieć pewność, że się nie zmusują.
Że przynajmniej ogórki są ok.
Tak, tak.
A niektóre kawałki są takie większe. To to trzeba wyjąć.
Ale no.
Nie, dobra. Ja posiekam. Ja posiekam. Szkoda by było, żeby takie danie się zepsuło. Ej! Popsuta cebula. Jest jakaś dziwna. Coś brązowego z niej wystaje. Jeszcze nigdy czegoś takiego... Lola, muszę cię tutaj zawołać. Dobra, trzecia cebula.
Gdzie to jest?
Wam pokażę, o co tu chodzi. Coś jest nie tak z nią, nie?
It's a kind of magic.
Uciekaj!
Oby ta była git. No ta jest git.
Cebulkę?
Posiekana cebulka. To co teraz?
Mm, co pan jeszcze przygotował?
Ogórki kroimy?
Mm.
Ile ogórków?
Mm.
Mogę ja pokroić?
Tak.
Ile ogórków?
A ile pan chce ogórków? Dwa?
Pięćdziesiąt!
Pięćdziesiąt.
O, jeszcze się pobrudzę.
I dodaliśmy tutaj trochę oleju.
Pięknie.
Będzie ketchup, majonez i musztarda i to będzie sos.
Pięknie.
Już.
No, a weź jeszcze troszkę, zrobimy...
Nie, bo się wykończy to parówo.
No to wykończymy, będzie taki na bogato.
Nie, już.
Nie?
<laughs>
Dobra.
To jest mój miś mózg.
Pokaż. O, ale śliczny.
No, śliczny.
Mmm, jak się czujesz?
Ja bym chciał zjeść połówkę.
Więcej?
Mhm.
Mózg, ja może chciałbym zjeść połówkę.
Troszeczkę, no.
Dobra, dodam jeszcze trochę, bo boję się, że dziurę w placku <laughs> zrobię.
Sadzi.
I teraz chwila prawdy. Pięknie. Jest progres.
Udało się. Jak Big Mac. Przepyszne.
Jestem z ciebie w opór dumna. Naprawdę to wyszło przepyszne, nawet lepsze niż jak robiłam ostatnio, bo dałaś inny ser żółty. Jest jeszcze lepsze. I ogórki są idealnie posiekane. <laughs>
W naszej pięknej restauracji z pościelą w tle Cyryl konsumuje i mówi, że jest wyborne.
Pyszne, kierowniczko.
<laughs>